Szukasz rozwiązania do dyskretnego oświetlenia w meblach lub jako dodatkowe źródło światła ukryte za lustrem? Profil Tech Light P4-1 to kompaktowy profil nawierzchniowy, który idealnie sprawdzi się w meblarstwie oraz jako element wykończeniowy wnętrz. Dzięki swoim niewielkim wymiarom, zaledwie 15 na 7 mm, możesz go zastosować praktycznie wszędzie, gdzie potrzebujesz dyskretnego, ale efektownego oświetlenia. Ten aluminiowy profil dostępny jest w długościach od 1 do 3 metrów, co pozwoli na dostosowanie do Twoich konkretnych potrzeb. Montaż maksymalnie prosty. Masz do wyboru 4 sposoby. Wkręty meblowe, uchwyt montażowy, taśmę dwustronną lub klej. Profil P4-1 został zaprojektowany pod taśmę LED o szerokości do 13 mm. Zalecamy stosowanie taśmy SMD, które idealnie komponują się z tym profilem. Do wyboru masz 5 rodzajów osłonek: C1, C4, C11, C13 oraz C22, które pozwalają na uzyskanie różnych efektów świetlnych, od równomiernego rozproszenia po bardziej kierunkowe oświetlenie. Profil dostępny jest w 6 wykończeniach kolorystycznych, więc z pewnością znajdziesz wariant, który idealnie wpasuje się w Twoje wnętrze. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie internetowej i mediach społecznościowych. Tech Light, polski producent profili LED.